Siemanko przy weekendzie. My dzisiaj szybki wypad do pobliskiego lasu. Zobaczyć, czy są jakieś grzybki i Mateusz już parę prawdziwków znalazł. Także za chwilkę się pochwalimy, co mamy. W sumie nie nastawiamy się na duże zbiory, ale zawsze, zawsze coś znajdziemy i zawsze będzie do obiadu.
Siema wariaty, wariatki. Do obiadku na pewno będą. Tutaj Patrycja wam pokaże. Dopiero cośmy weszliśmy do tego, do lasu. Szliśmy taką ścieżką i skręciliśmy w prawo. No i zacząłem od tego jednego.
Tada!
A Patrycja wam pokaże tutaj fajnie.
Resztę, no.
W ogóle strasznie się chowają, nie widać ich między tym. Tu postawiłem koszyk, to tego w ogóle nie widziałem. Chodź Patrycja, nagraj ładnie. Tutaj mamy ten, tu mamy następne dwa.
To na razie nasz koszyk pusty.
Pusty z wodą.
Pokażemy na koniec, jak to będzie wyglądało.
Tak. Tu mamy dwa ładne. Takie zbliżenie zrobić. Tu jest następny.
Ogólnie ich praktycznie nie widać. Ciężko jest dostrzec.
Ale jak już się znajdzie jednego, to już trzeba szukać następnego.
Tak, no.
To chyba wiecie.
Tutaj wyżej też są. Zaraz zrobimy przybliżenie. O, tutaj jeden taki zjedzony troszeczkę, ale to nic. Grunt, żeby nie był robaczywy. O, a tu bąbelki dwa małe. Jakbym nie podeszła, to bym nie widziała.
Właśnie to jest takie, że jak jednego znajdziemy, to są już następni. A tu naskładam, zobaczycie, ileśmy w jednym miejscu nazbierali.
No.
Dosłownie dopierośmy weszli. No i co? I dzisiaj będzie akcja pomidorki. Poszliśmy z Patrycją w pomidorki, kupiliśmy dużo donic, sadzimy pomidorki, powiem wam, że rosną jak szalone. Zacząłem czytać na temat, co im potrzeba. Potas, żeby miały smak i tak dalej. No i robimy takie naturalne rzeczy. Robiliśmy gnojowice z pokrzywy. O kurde, ile ich tu jest.
Gnojowice z pokrzywy i z tych bananów teraz się robi.
Tak.
Ja przy okazji zrobiłam chlebek bananowy.
Taki zdrowy.
Tak, to też może przepis kiedyś pokażę.
A to nagrywanie jest takie z marszu, nie? Bo mieliśmy w sumie tylko sobie pojechać na grzyby, pochodzić, popatrzeć i tyle, nie?
No to przy okazji wzięliśmy kamerę.
Przy okazji wzięliśmy kamerkę, to się nagra. Ostatnio byłem... Kiedy byłem, Patrycja? Tydzień temu chyba, tak?
Mhm. Sam byłeś, no?
To jak byłem tydzień temu sam, to, to też tak w sumie znalazłem. No, znalazłem, że miałem coś trzy cztery dni, jadłem sobie sosik, bo ja lubię strasznie sos grzybowy.
Ogólnie lubię.
Jeszcze się z sąsiadem podzieliłeś, także troszkę tego było.
A no. Było troszkę. Ja...
To musisz go otworzyć.
W plecaczku tu spotkaliśmy takiego pana.
Ja cię kręcę, to pan nie wiem, od której już chodzi. Długo pan chodzi?
Od, od rana.
Do rana, no.
Cały plecak grzybów dosłownie.
Super, i reklamówka pewnie.
A to zna pani taki grzyb?
Bara
Widziałam.
Tak.
baraniuszka chyba, tak?
Widziałam, ale no.
Jak to się baraniuszkę je?
Normalnie do, ja ją daję do sosu, jest znakomita.
Mhm.
Nazywa się fachowo żagiew okołówkowa.
Ale ładnie wygląda.
Ładnie, no takie jak trochę podpinki jakby, nie?
No.
Nie, nie, tak jak rafy kolorowe.
O, o w sumie lepsze porównanie.
Aha, i ją normalnie można sobie podsmażyć na patelni, tak?
Tyle. Bardzo dobra jest z jajecznicą.
Aha. A gdzie ona na przykład rośnie, lubi rosnąć? Przy drzew?
<laughs> O, tu była.
Ma pan wzrok jeszcze.
No, o, i kolejny.
Dużo ich jest, właśnie jest dużo takich małych, nie?
Tylko trzeba po... no spokojnie, co nie?
Ale jeszcze szczerze to nie widziałem, żeby ktoś tyle grzybów nazbierał chyba.
No.
Ma pan tego, no.
Teraz, teraz co nie, bo teraz jeszcze takiego jakby sezonu chyba nie ma.
Gwizdek na niedźwiedzie?
Tak.
Oj, proszę.
Srebrny córka mi dała, jak byłem w
A
No i lub.
Ameryce.
może pan gwizdnąć?
<laughs>
Ciekawa jestem.
Coś go przytkało.
O, zabił się.
No i teraz będzie spokój.
A ciekawe, czy by się bały. Bo wiem, że są takie...
E, najbardziej reaguje <coughs> pusta butelka po muszyniance.
No.
Uderzenie pustą butelką. Pusta butelka robi straszny huk.
Tak?
Tak.
I o drzewo tak uderzyć?
O drzewo bić.
No.
No wiem, bo niektórzy z telefonu jakieś tam dźwięki puszczają.
A sranie w banie.
To gdzie to? Dokładnie, ja to samo mówię.
<laughs>
To ludzka głupota nie zna granic, kurwa. No to miłego dnia życzymy.
A ono jeszcze powinno, nigdy nie wolno patrzeć niedźwiedziowi w oczy.
Ale ma pan wzrok, ja pierniczę. To pan w ogóle te grzyby to chyba czuje.
Słuchaj, znalazłem jedno nowe miejsce, bo miałem gdziekolwiek zupełnie gdzieś indziej iść.
Naprawdę. No. Aha.
Nad skansen miałem iść. Takie, wszedłem w takie miejsce, gdzie kupę lat temu wycinkę zrobili. No i takie krzaki właśnie. To gęsto to.
One taki młodnik lubią, nie?
Tak.
No też właśnie zauważyłem, że one...
Przychodzę do tego, Monika patrzy, ja, ale jakby był tydzień temu, ja mam na stara mać. I ile starych stało.
Tak, takich starych zjedzonych, nie?
Tak, takie już się przewracały.
Suchych.
Ja pierdolę.
Dokładnie.
A ja tam nigdy nie zaglądałem. Zawsze przychodziłem
Czyli warto pozaglądać. No, nie spodziewałem się w sumie tyle grzybków. Chodzimy dosłownie ile? Z piętnaście minut? Patty dzisiaj kosi. Patrzcie, jakiego pyśka znalazła ładnego.
Pokaza. Tadam.
Pokaż go. Tak wyrywasz, to tak kręcisz, tak robią grzybiarze prawdziwi.
No.
Pokaż.
Siedzi twardo, ładny, ale piękny.
Fajny, no i chyba zdrowy.
Zdrowy. A chodziłem tydzień temu tutaj, ale tak... Chodziłem sam i tak troszkę dziwnie się czułem w lesie. Tak bardziej przebiegłem przez ten las, jak pochodziłem.
Mm-mm. No to wiesz, możesz dwa razy przyjść w to same miejsce, a i tak y, znajdziesz za trzecim, dajmy na to.
Dokładnie, no. Dobra, a my idziemy ogólnie tą drogą, co kiedyś w zimie szliśmy na Orli Kamień.
No.
To później wam pokażemy jeszcze, bo kawałek pochodzimy, to... Dobra. Idziemy poczyścić grzybki, już troszkę w koszyku nam się pojawiło, nie? Weź tą wodę, Pati. O. Po piętnastu minutkach takie mamy. No i luz.
Znalezisko. A tutaj w sumie nie wiem, co to jest. Coś ułożone z kamieni. Zaraz podejdziemy i zobaczymy. O kurde. No, śmieszne. Myślałam, że to jakaś piwniczka, ale nie wygląda. No ciekawe, co to było. Tu jest jakby taka ławeczka zrobiona. Tu ktoś ognisko palił. O, proszę. No nie wiem, na co to miało służyć. Kurde, może ktoś tu spał.
Schował się.
A tutaj na samej ścieżce rosną sobie na brzegu prawdziweczki.
Ładnie, ja mam trzy, ty ile tam masz?
Raz, z dwa będą. A ty masz ile?
Dwa, nie?
Trzy, tak?
Ja mam trzy. Trzy tutaj. Jeszcze wejdę tu.
O, te ładne, zdrowe.
Ale tu trudny las, ale góra. Ja tu zobaczę jeszcze kawałek. Ciężko mi się tu przedostać jest.
O, ogólnie tu jest taka pikieta, to...
O, i las trudny. Pierdolę. No to może będzie warto. A się zgrzałem? Wodę mi zagotowało.
Szału nie ma, ale coś mamy. Tutaj jeszcze jeden się schował. Proszę bardzo. Piękny okaz. Tylko trzeba troszeczkę przystanąć i się porozglądać, bo są pochowane wśród tych liści.
Masz coś tam, grzybiarzu?
No, mam parę.
Co ty? Nie, to właśnie śmiałem mówić, że a pójść.
Też tak pomyślałam. A bardziej pomyślałam, że fajny teren, bez żadnych utrudnień, to idę.
No i co, są?
Tu jest jeden.
O jest, no.
O, patrz, tam jest schowany.
O, jaki ładny.
No. No i trzeba się tu porozglądać.
Tak, a nasz koszyk rośnie.
O, jeszcze tu przed tobą.
O jest, patrzcie, jak się chowają.
Taki jakiś troszeczkę...
Tu jeden, a tego widzisz czy nie?
O, to ja tego widziałam.
A tego?
O, jaki ładny. No, taki troszkę ułomny, ale...
Troszkę zjedzony. To tu trzeba się rozglądać, tak jak mówisz.
Mhm.
Mamy takie swoje miejsca, a koszyk się napełnia. Miało być tak z dupy się tylko przejść, a... Popatrz. Coraz lepiej to wygląda.
No, i to praktycznie wszystkie zdrowe.
Mhm.
Bo ty je od razu patrzysz na nie, co nie?
Tak. Nawet jak tam mają taką dziurkę nieraz, to też biorę, bo to, to nie jest też jakoś nie wiadomo jak szkodliwe.
Żeby... Tak, gorzej jak jest milion tych dziurek, ale takie pojedyncze to...
Dokładnie. Wiecie, jak oni za chwilę nam będą kazać, kurwa, jeść robaki, to, to taki, taka dziurka w grzybie to nie ma znaczenia moim zdaniem chyba, nie?
To już robaka nie ma, to tylko tunel jego.
Te, też mi się tak wydaje.
<laughs> Chyba że są, nieraz są takie, że są jeszcze robaki w nich.
O, ładne patki.
A? Coś to co nieco potrafię.
Coś nieco potrafię.
Co?
Coś nieco potrafię.
Potrafi pan? Ale co, sztuki walki? Nie. O kurde. Matko jedyna.
To potrafi moja dziewczynka, oj. I nie tylko grzyby zbierać potrafi. <laughs> Saluto! Pojebałem drogę. Powiedziałem Patrycji, że nie ma orientacji w terenie. A to jednak ja nie miałem orientacji.
Tak, ale
Ale dobrześmy drogi pomieszali. Sobie od razu nazrywamy skrzypu polnego.
przy okazji, bo tutaj już niżej grzybów nie widzimy.
Tak, grzybów i tak już mamy dość w sumie. Bardzo dużo się może. No a tutaj mamy skrzyp polny naturalny z lasu. O, chłopy tną drzewa.
Pokaż.
Tarą.
No i super.
Wysuszyć.
Dwie pieczenie na jednym ogniu.
A wiesz, jak to będę suszył?
Powiesisz tak do góry?
Zawieszę go, kurwa, pod tym, pod altanką.
Wiem, no pewnie.
No. Dobra, idziemy, bo jeszcze muszę pomidory posadzić. Robota, roboty.
Wracamy do domu.
Wracamy do domku. Zobaczymy, co z nagrania wyjdzie. Jak będzie fajne, to będą grzyby. Oglądajcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie.
Standardowo.
Dokładnie.
Już pokażemy na koniec nasze znalezisko. Bo już raczej nic nie dobierzemy. Tadam.
Siema wariaty, wariatki.
Siemanko.
Dzisiaj niedziela, wczoraj byliśmy na grzybkach. A dzisiaj przyjechaliśmy do Rymanowa Zdroju oddychać sobie powietrzem jak dziadki troszkę.
Tak, pochodzić między uliczkami.
Oczyścić, oczyścić płuca. Taki dzisiaj mamy relaksik. No i troszkę wam pokażemy z Rymanowa Zdroju. Jak ktoś będzie chciał odwiedzić, to zapraszamy.
Tak.
Pogoda dzisiaj trochę nie dopisuje, bo rano żeśmy się obudzili, o której po siódmej to padało. Dzisiaj o ósmej zaczęło padać. Patrycja pokazywała, że będzie słońce. W pogodzie pokazywali słońce, za oknem był deszcz. No i co? Trzeba było pochować pomidorki trochę, bo by nam zalało, bo mamy... Ile tych pomidorów mamy? trzynaście, dwanaście takich w donicach żeśmy posadzili, rosną jak szalone. A dzisiaj relaks, byliśmy zjeść pizzę. Bardzo dobra.
Miejsce piastowe e, na Ostra.
Tak się nazywało?
No. Jak nie pomyliłam. Jak pomyliłam, to napiszę pod spodem, jak to się <laughs> nazywało.
Dokładnie. No to co, idziemy połazić troszkę.
Poodpoczywać.
Oglądajcie. Patrycja mi każe przez ten mostek przejść. Kurwa, ja trochę dygam, bo ja pływać nie potrafię.
Ja szłam, żyję, teraz twoja kolej.
Woda taka wartka tu jest, nie powiem. <laughs> Jak powietrze w Rymanowie, Patrycja?
Zdrowe.
Oddychasz pełną piersią?
<laughs> Tak.
Co? Tu dużo jest sosny chyba, czy świerka, dlatego takie powietrze jest dobre, nie?
No ogólnie ładnie tutaj te uliczki.
No.
Wszędzie powinny takie być.
Ale same dziadki, dzia dziadki, dzieci, dziadki, dzieci.
O.
No a my se sp spacerujemy dalej.
Ostoja dziadków.
Oto następny most.
O.
Też taki wartki.
Jak tam lodzik? Ona nie odpuści, jak widzi gdzieś lody. Jak lody? Smakują?
Co?
Smakują?
Ja lody lubię pod każdą postacią.
No i luks, to mi się podoba. Patrycja, gdzie w sumie nie jedziemy, jak widzi jakieś lody takie lepsze, to musi zajeździć.
Muszę, ja uwielbiam.
Idziemy do rozlewni wody zobaczyć. Mi się woda kończy, bym sobie nalał do butelki może.
Mhm.
No i...
No, idziemy, idziemy.
Czyszczam płuca. Ładnie pachnie. No to idziemy wariaty, wariatki napełnić sobie buteleczkę wodą, którą będziemy brać Tytusa, tak?
Tytusa, no.
Byliśmy poczytać, to stwierdziliśmy, że Tytus będzie najlepszy dla nas.
Tak.
No to zapraszamy. Pani mówiła, że mi naleje całą.
Tak? Ty to umiesz interesy robić.
Umiem.
Że strasznie zimna, Emilka.
Ja bym poprosił tego Tytusa. I sobie można napełniać co się chce? Tak? Nawet warto przyjechać sobie napełnić. I taka woda w tej butelce to ile ona postoi w lodówce?
Jutro już będzie mętnieć i będzie...
No, a do, do spożycia ile się nadaje?
Proszę?
Do spożycia, kiedy ją mogę?
Znaczy, co niektórzy to ją piją długo, tygodniami sobie trzymają, ale mi już tak dobrze nie smakuje.
Tak? To, że, to, że ona zmętnieje, to się nic nie dzieje, tak?
Nie, nic się nie dzieje. Można ją dwie, trzy, włożyć do lodówki i najlepiej trzy.
Ale jaka niedobra!
Tak? Ty nie lubisz takich zdrowotnych chyba. Ja kiedyś kupowałam sobie w sklepie takie malutkie i właśnie one mają dużo tych właściwości i to nie jest dobre.
Proszę.
Pokaż.
Teraz ja nagram Patrycję, jak spróbuję. No dla mnie, jakbym taką wodę gdzieś się napił, powiedziałbym, że jest zepsuta, nie? Nie dość, że śmierdzi. <laughs>
No. Jaka słona. Ale już takie piłam. Jak wiem, że zdrowe, to ja wypiję.
No. No to tak.
Tutaj możemy starość spędzić.
Tutaj?
Jak?
Ale razem.
Razem, no raczej.
Dokładnie. Tu idziemy zobaczyć, w którym domu na starość będziemy mieszkać.
Na chaty seniorów.
Dokładnie.
Ale nie no, jestem pod wrażeniem. Bo w tej części w sumie jeszcze nie byliśmy.
No ja też.
Zawsze tak y, główną drogą się trzymaliśmy. Ale nie wiedziałam, że tutaj właśnie są takie sanatoria w tym lesie.
Kurwa, jak ładnie.
No.
No a woda, powiem wam, że no jakbym taką kupił, albo gdzieś, nie wiem, była w studni, to bym powiedział, że jest zepsuta i trzeba, trzeba badania robić.
Bez szału.
A to naprawdę, no, czuć takimi jajami, takimi jakbym ja, jak do buzi biorę, to aż mnie na wymioty bierze, tak wam powiem.
To nie ma smakować, to ma leczyć.
No to dokładnie. W sumie każde lekarstwo, które jest dobre dla nas, to średnio smakuje. Nie mówię tu o, nie mówię tu o lekach z apteki, bo to
No, tego się nie... Tego też się nie pije dużo. Nie wypijesz takiej całej butelki, tylko może, nie wiem, szklankę. dwieście mililitrów, dwieście pięćdziesiąt.
na dzień.
No.
Dokładnie. Dobra, to idziemy dalej. Patrycja chciała tam iść, mówiłem, że nie ma za czym. My pójdziemy tutaj do lasu bardziej tymi schodkami, ale usłyszałem, że są młode ziemniaczki i kefir taki jak swojski. No to mnie przekonali. Teraz idziemy tam zobaczyć. Pewnie opierdolę parę ziemniaczków i jedziemy do domku. Ale to jeszcze może się z wami pożegnamy jeszcze. Ciężko nam się nieraz z wami jest pożegnać. Zapominamy o tym.
<laughs> No.
<laughs> Come on.
Okej, my się żegnamy z samochodu, bo nas trochę deszcz przegnał, widać po moich włosach. E, I uciekamy do domku, bo się rozpadało już.
Do zobaczenia, oglądajcie, subskrybujcie, udostępniajcie.
<laughs> Dobrze powiedziane, papa. Pa.
Nara.